Run it up. Yeah. Uh, yeah. Went from M I A to L A on the run like I don't got in the state. Yeah. I went from L A to the A on the run, you can tell where I stay. Yeah. Counting all this paper, I chase, no sleep on me jet lag.
Ja nie uwierzę, że ktokolwiek z was nie słyszał o Nissanie G T R-ze. Marzą o nim chłopacy, faceci, może nawet dziadkowie. Ja akurat może odnoszę się do chłopaków i dlatego właśnie ze swojej perspektywy spróbuję przedstawić wam to auto, ponieważ to auto osobiście jest moim marzeniem. Ale jest jedna bardzo kontrowersyjna rzecz związana z tym autem. Czy to ma służyć na co dzień, czy może do jazdy na torze, albo może jakiś drag race? Nikt z nas nie ma wątpliwości, że to auto jedzie tak szybko, jak mało które, a dokładnie dwa przecinek siedem sekundy do setki. Kosmos. Ale czy to nadaje się na co dzień, czy może do czegoś innego? Także lecimy. W żadnym wypadku nie chcę zarzucać was jakimiś faktami nieciekawymi, to wszystko zrobimy na maksa praktycznie, ale jedną rzecz musimy pokazać. Do silnika już oczywiście musimy zajrzeć, ale mamy tutaj kilka ciekawych faktów. Po pierwsze, nie ma tutaj amortyzatorków, więc mamy taki, taki patek normalnie jak, jak w jakimś Fiacie. A druga rzecz to ten silnik, który jest składany ręcznie. Tutaj proszę, nawet ta tabliczka genialna, o której wszyscy mówią. Mamy tutaj V sześć, objętość trzy i osiem litra i uwaga, pięćset siedemdziesiąt koni. Ale ja chcę, żebyście zrozumieli, że to są czysto japońskie konie, nie amerykańskie i nawet nie niemieckie konie. Ja myślę, że już, już nam starczy tej wiedzy. No jednej jeszcze rzeczy nie możemy ominąć, to oczywiście wnętrze tego auta, ale słuchajcie, chcę, żebyście zrozumieli, że to równie typowo japońskie wnętrze, więc nie ma co oczekiwać, że tutaj będą jakieś ledy, jakieś ekrany, jakieś guziczki. To nie jest Mercedes, to jest typowo japoński G T R. A tak naprawdę do testu fury moich marzeń zainspirował mnie nowy smartfon marki Realme. Jest to flagowiec realme G T, który swoim designem oraz swoją nazwą nawiązuje do samochodów G T. Ma on premierę dzisiaj, aczkolwiek miałem już okazję jakiś czas go potestować, dlatego chciałbym powiedzieć, co tak właściwie wyróżnia go na rynku. A to przede wszystkim jest stosunek ceny do wydajności, ponieważ jest to w najbardziej przystępnej cenie flagowiec i dlatego jest on nazywany zabójcą flagowców. Z takich bajerów to oczywiście procesor tego cuda, jest to Snapdragon trzy osiem pięć G firmy Qualcomm. Jest to najbardziej wydajny układ do smartfonów tego typu. Oczywiście warto wspomnieć o ekranie, który zawiera sto dwadzieścia herców. Będziecie mieli bardzo płynnie w gierkach, aczkolwiek również podczas przeglądania social media będziecie mieli fajny, przyjemny obraz. To jest naprawdę dobry smartfon dla wymagających użytkowników, ponieważ posiada on również autorski system chłodzenia, więc nie ma opcji na przegrzanie się, jak i również szybkie ładowanie, które bardzo doceniamy, więc od zera procent do stu w trzydzieści pięć minut naładujecie, sprawdzałem. Prócz tego te pierwsze procenty Ładują się najszybciej, więc po kilku minutach ładowania będziecie mogli używać wasz smartfon przez kilka godzin. A dostępny on jest w dwóch wersjach, ta większa z pamięcią dwanaście plus dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów w kolorze Yellow Racing, która kosztuje dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i przedsprzedaż zaczyna się właśnie dzisiaj. I ta mniejsza wersja z pamięcią osiem plus sto dwadzieścia osiem gigabajtów w kolorze Speed Blue w cenie dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dostępnie będzie w sprzedaży dwudziestego drugiego czerwca, także wskakujcie, link w opisie, korzystajcie z szybkich smartfonów, jedźcie szybkimi furami, a my lecimy dalej. My mamy tutaj wersję Prestige z dwa tysiące dwudziestego roku i mam bardzo mieszane uczucie, ponieważ z jednej strony, patrzcie, możemy podłączyć telefon, mieć tutaj nawigację, na ekraniku tutaj, wiecie, jest też wszystko dotykowe, więc wiecie, możemy tutaj się przemieszczać normalnie. Kiera również jest skórzana, wypasiona, no zobaczcie, zarąbiście to wygląda, nie? A z drugiej strony takie tandetne lampki w ogóle, nie wiem, jak, jak w jakimś Fiacie. I jeszcze gorzej to jak tutaj otwieramy i patrzcie, tą lampeczkę, nie? No to jest po prostu, to jest po prostu straszne, nie wiem, do czego mam to porównać. Tak samo lusterko. Zobaczcie, ja normalnie jak, jak się rozpędzam, to ono całe się drży, trzęsie się, nie? Ale jest jedna rzecz, która się liczy. Słuchajcie, robicie po prostu w ten sposób, przechodzicie na tryby sport i w ogóle kompletnie żadne lampki, nic was absolutnie nie interesuje. Teraz dopiero do was dociera, po co jest stworzone to auto. Słuchajcie, wy w tym aucie nie potrzebujecie w ogóle żadnych ekranów, przycisków czy jakichś kamerek cofania. Wy w tym aucie na wyposażeniu potrzebujecie po prostu dwie rękawiczki, żeby nie mieć potnych rąk albo nie czuć po prostu te potne ręce. Trzymać jak najmocniej kierownicę, jak potraficie i mieć pełną koncentrację na drodze i na tym, co się dzieje. Mamy tutaj napęd na cztery koła, aczkolwiek to ta napęd, który cały czas się przerzuca, więc jeżeli auto gdzieś coś widzi, to przerzuca albo naprzód, albo na tył. Oczywiście osobną uwagę warto zatrzymać na aerodynamice tego auta, ponieważ ma jakiś minimalny opór powietrza. Ja nie pamiętam w liczbach, nie będę wam mówił o tym, aczkolwiek nawet spód auta, jak zobaczycie, to cały będzie wyrównany, nic nie będzie wystawać. Wydech to jest element, który delikatnie wystaje w tym aucie, a wszystko jest podszyte takim plastikiem specjalnym, który działa aerodynamicznie na tym aucie i jakby jeszcze bardziej dociska, nie? Jedna rzecz, która bardzo mnie straszy w tym aucie, że tu nie ma karbon-ceramicznych hamulców. I nie wiem szczerze, czy właściciel nie dorzucił tutaj tego, ponieważ te hamulce kompletnie nie dają sobie radę.
Really spent. I just put an I S O logo on a damn sweater vest. I got little money watching power give us our respect.
Damn, I be so fresh and them boys be so clean too. Had them looking mad hard, damn, I didn't mean to, yeah.
Przyspieszając tym samochodem, czujesz się jak w odrzutowcu, po prostu. Ty nie zauważasz prędkości, przy stu i, i dalej, i dalej, i dalej, on rozpędza się równo, w ogóle równo. To ten pedał gazu, to wiecie, to jak studnia bez dna, po prostu, no nie ma dna w tym gazie, wiecie.
Now you gotta see me do it, now you gotta see us on it. I don't even gotta.
Zobacz, zobacz, jak on się trzyma w zakręcie, jak on się trzyma w zakręcie, jak on jest przylepiony w ogóle. Jak on jest przylepiony do tego.
Big man, got them big man, now they some sad boys. Circa ninety-one pissed.
Powiem wam tak, to auto po prostu wzywa ciebie na pojedynek. Tu, tu nie da się, nie ma, nie ma spokojnego trybu jazdy, no nie ma. Wiecie, chcecie go kopnąć po prostu, chcecie dać mu po dupie, żeby on po prostu wystrzelił, nie? O tym, jak to auto trzyma się na zakrętach, można pisać książki, ponieważ on wchodzi po prostu jak żyleta, nie? No, stary, jak on się wyprowadza z zakrętu, nie?
No nie, naprawdę.
To jest, to jest niepojęte. To jest po prostu niepojęte.
Te zakręty chyba robią na mnie największe wrażenie z tego całego samochodu.
No, jedyny problem jest taki, że tutaj mamy tylko sześciobiegową skrzynię, więc jeżeli chcecie z komfortem sobie pojeździć albo w jakieś trasy, no to niestety źle trafiliście, ponieważ będzie on wkręcał na takie obroty i spokojnie się sobie nie pojeździcie. Słyszałem, że w Stanach poprzednik Nissana G T R R trzydzieści pięć był w ogóle zakazany do sprzedaży, ponieważ tak dużo młodych ludzi się zabijało, że po prostu wycofali to ze sprzedaży na jakiś czas, nie? I ja jestem w stanie w to uwierzyć. Ja jestem w stanie w to uwierzyć. Zaskakującą rzeczą jest to, że to auto zostało zaprezentowane w dwa tysiące siódmym roku. Ten cały design, wiadomo, że przeszedł już jakieś faceliftingi czy coś, aczkolwiek no Japończycy stworzyli coś ponadczasowego, ponieważ jeździmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i nadal to auto zaskakuje i nadal zwraca uwagę ludzi. I my wczoraj jeździliśmy też wieczorem, wiecie, no ludzie po prostu oglądają się, ludzie patrzą, nie? Ceny nowych G T R-ów zaczynają się od pięciuset pięćdziesięciu tysięcy złotych. Słuchajcie, to jest przyzwoita cena, jak na takie auto i na takie osiągi, ponieważ bezpośrednim konkurentem G T R-a jest Porsche dziewięćset jedenaście Turbo S, który również robi setkę w dwa i siedem sekundy, aczkolwiek Turbo S kosztuje od miliona ponad sto tysięcy. Tutaj w Warszawie, zwłaszcza wczoraj wieczorem jeździliśmy, było mnóstwo dziewięćset jedenaście, chociaż no nie było tych Turbo S-ów, wiadomo. Ale słuchajcie, Turbo S wygląda kobieco. Wiecie, on taki mięciutki jest, z tyłu taki zgładzony jest. G T R z tyłu, jak na niego patrzycie, to się boicie, że on was teraz zeżre po prostu, nie? Ta dupa, ten wydech, to jest tak agresywny. Z przodu morda też. No a co, a dziewięćset jedenaście, no wiecie, ona jest taka, taka delikatna, taka kobieca, ona jest taką kobietą, nie? Tu prawdziwy samiec alfa, nie? I to widać.
Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda przyspieszenie z poziomu licznika, to na moim Instagramie będzie filmik, jak to auto przyspiesza i ogólnie na Instagramie Dawid Frank. Wszystko, co nie mieści się w filmiku, publikuję na Instagram, ponieważ wiecie, dużo nagrywamy, dużo, dużo się dzieje, dlatego wbijajcie Dawid Frank i będziecie wiedzieli, co, co, czym latamy, co robimy. Pierwszą rzeczą, jak wsiadłem do tego auta, były właśnie te gabaryty. Po prostu, słuchajcie, my ledwo co mieścimy w pasie. Jak jeździmy po parkingach i jeździliśmy po parkingach, jest tak ogromny problem, że wiecie, zwłaszcza w parkingach, wie-, wiecie, macie szerokość pasa, tylko oprócz tego jeszcze ściany wszędzie. Strasznie ciężko się zmieścić. I Warszawa chyba nie jest przystosowana do G T R-a w takim razie. <laughs> Z operatorem Patrykiem umówiliśmy się, że godzinę przed oddaniem tego samochodu będziemy tylko narzekać, żeby nam nie było smutno, że oddajemy go, nie? Więc teraz, teraz zac-, zaczynamy właśnie narzekać i z takich rzeczy to jest wydech, ale wydech rzeczywiście jest słaby, po prostu jest straszny, jest słaby, jest nieodpowiedni do tego auta, więc customowy wydech absolutnie nie nadaje się w tym aucie. Tu koniecznie pierwszą rzeczą, jeżeli kupię sobie G T R-a, to pojadę i zrobię porządny wydech, żeby, może nie żeby głośny, bo wiadomo, że to będzie turbo męczyć w tym aucie, aczkolwiek no trzeba podkręcić, bo to w ogóle nie odwzorowuje tego auta, nie?
To diesel, co nie? <laughs>
<laughs> Teraz właśnie jest najbardziej smutna część odcinku, czyli tankowanie setką, oczywiście. Co, ile obstawiasz?
Trzy stówki? Nie, może nie, dwieście pięćdziesiąt.
trzysta pięćdziesiąt czterysta złotych.
Aż, aż? O cholera. Koniec?
O, trzysta.
Eee, proszę cię.
Po tym wszystkim może dajmy sobie odpowiedź. Czy G T R to auto na co dzień? Czy jednak szkoda takiej maszyny i to tylko na tor albo na jakiś drag race? Powiem wam szczerze, że jakiegoś dyskomfortu w mieście w ogóle nie odczułem. Mimo że nie jeździliśmy nawet na komforcie, jeździliśmy na zwykłym trybie, to te nierówności, czy coś, czy ta droga, nawierzchnia nie sprawiały dla mnie dyskomfortu. Ani głowa mnie nie bolała, ani nic, mogłem sobie normalnie jeździć. Wiadomo, że to nie jest dziewięćset jedenaście Turbo S i nie będziemy mieli tak dużo bajerów na co dzień. No nie będziemy mieli tak dobrego, tak dobrych głośników, chociaż tam z tyłu te głośniki wyglądają naprawdę na jakieś dokokszone. Chociaż w ogóle tak nie jest, dźwięk jest przeciętny, nie mamy jakichś takich bajerów, nie mamy może takiej wygody, co, co może mieć dziewięćset jedenaście, ale kurde, to jest G T R. I to chyba wszystko tłumaczy. Ja nie muszę wam opowiadać, że to jest legenda, że to jak to auto się prezentuje i to jak to auto jedzie, to żadne inne szczegóły w ogóle nie powinny nas interesować. Tu się skupiasz na jeździe i na tym to, co auto ci proponuje podczas tej jazdy. To jak wchodzi w zakręty, to jak tnie to po prostu ten asfalt jak żyleta. I te emocje, które otrzymujesz, zupełnie nie do porównania z jakimiś tam bajerami, które może to auto mieć. Jeszcze jedna rzecz. Chłopacy z Cylindersów, którzy wypożyczyli mi tą furę, prowadzą świetny kanał na YouTube i nagrywają ekskluzywne treści o samochodach. Na przykład mają jedną z pięćdziesięciu na całym świecie R osiem Green Hell. I to wszystko przedstawiają na swoim YouTube. Również nagrali świetny filmowy materiał o M pięć Także jeżeli jesteście zainteresowani, to dawajcie w ramach podziękowań od nas, wejdziemy tam na ich kanał na YouTube, zasubskrybujemy, aby chłopakom było miło. No i cóż, na sam koniec mogę tylko życzyć, żebyśmy wszyscy latali takimi szybkimi, przyjemnymi furami, abyśmy mieli na to wystarczające środki, także mordy, oczywiście. Subskrypcja na kanale, Instagram, a ja z wami się żegnam. Trzymajcie się, pozdro.